Proszę Państwa, nie wybrniemy z tych wszystkich kolejno rozpalanych konfliktów, jeżeli nie zrozumiemy jednej prostej prawdy, a mianowicie jest to jeden i ten sam konflikt. Kontinuum po prostu. Konflikt na Ukrainie był w pewnym sensie przygotowaniem, fazą przygotowawczą do tego, co się dopiero ma rozegrać na Bliskim Wschodzie, ale to, co jest najbardziej istotne, to zrozumienie, że za tymi graczami, których my widzimy w tych kolejnych teatrach wojennych, to znaczy za Rosją kontra Ukrainą i za państwem żydowskim kontra Palestyńczycy czy kontra Arabowie, kryją się ci sami scenarzyści czy reżyserzy, którzy są globalni. Którzy są globalni, którzy za każdym razem wykorzystują te konflikty do załatwiania swoich partykularnych celów. No i tak naprawdę wszystkie tropy prowadzą nad Potomac, to znaczy do Waszyngtonu, co oczywiście niekoniecznie oznacza, że neokonserwatyści amerykańscy, których znajdziemy zarówno w Partii Demokratycznej, jak i w Partii Republikańskiej, są, że tak powiem, neutralni etnicznie w tej kwestii. Prawda, powszechnie wiadomo, ty mi sygnalizowałeś, że były już audycje o neokonserwatystach na twoim kanale, o tak zwanej sekcie Leo Straussa, która to sekta rekrutowała się spośród trockistowskich studentów z żydowskimi korzeniami w latach 60. i 70. ubiegłego wieku. I tak naprawdę to są osoby, które już nierzadko w drugim albo w trzecim pokoleniu tych ideologów po prostu zarządzają tymi konfliktami. Kiedy mówimy o Wiktorii Nuland, kiedy mówimy o jej mężu Robercie bodajże Kahanie, kiedy mówimy o Elliocie Abramsie, kiedy mówimy o chociażby o Brzezińskim, kiedy mówimy o Antoni Blinkenie, to tak naprawdę są ludzie, którzy pochodzą bądź z Ukrainy bądź z Polski i którzy tak naprawdę wyrośli, a w każdym bądź razie ideologie ich rodzin, ich przodków wyrosły właśnie z tego obszaru i z tego kotła no, myśli żydowskiej, która się z początkiem XX wieku, a nawet z końcem XIX wieku konstytuowała właśnie między innymi na ziemiach dawnej Rzeczpospolitej. I mamy tutaj do czynienia zarówno z ruchami lewicowymi, socjalizującymi, jak i mamy tutaj do czynienia z ruchami żydowskimi, skrajnie prawicowymi, faszystowskimi, a nawet neonazistowskimi. Znaczy nazistowskimi w owym czasie, prawda? Natomiast problem polega na tym, że ten spór ideologiczny w łonie zarówno społeczeństwa amerykańskiego, które, jak wiemy, jest zdalnie sterowane przez lobby izraelskie, jak i chociażby w łonie społeczeństwa izraelskiego, ten spór ideologiczny pomiędzy skrajną prawicą a lewicą socjalistyczną, on się ciągnie już od ponad 100 lat i jakby w tej chwili, przynajmniej jeżeli chodzi o Izrael, do głosu dochodzi właśnie nurt skrajnie prawicowy, który się wywodzi jeszcze z lat 20. Z ruchu Władimira Żabotyńskiego, z chociażby założonego przez niego Bejtaru, i jest to tak zwany rewizjonizm syjonistyczny, którego apostołem, wodzem, ucieleśnionym sztandarem jest aktualny premier Izraela, czyli Benjamin Netanyahu. I jeżeli pozwolisz, to ja bym chciała tą naszą rozmowę poprowadzić wokół tych kwestii, bo Izrael, który powstał w 1948 roku, był Izraelem laickim, socjalistycznym, społecznym, powiedzielibyśmy lewackim, a dzisiaj budzimy się w Izraelu, a przede wszystkim mieszkańcy tego państwa budzą się w kraju, który zaczyna nosić cechy teokracji, a który na pewno nie jest już demokracją.
Te ukraińskie korzenie bardzo wielu aktorów obecnego życia politycznego, czy po prostu ich przodków, naprawdę mają znaczenie. Na przykład dziadek Antoniego Blinkena również był na terenie Europy członkiem różnego rodzaju ruchów terrorystycznych, bo nie możemy zapominać, tutaj takie małe uzupełnienie z mojej strony, że i wydaje mi się, że to jest bardzo istotne w obecnym konflikcie i w tym, jak my ten konflikt relacjonujemy. A mianowicie, kiedy mówimy, że jakaś organizacja, obojętne narodowa, klasowa i tak dalej, jest organizacją terrorystyczną, to mówimy o jej metodach. Natomiast jeżeli mówimy, że jest to organizacja typu ruch oporu czy ruch walki zbrojnej, czy ruch wyzwoleńczy, to stawiamy pytanie o cel. I no, ja monitoruję tą kwestię konfliktu izraelsko-palestyńskiego no, bardzo pieczołowicie i bardzo wielu znawców terroryzmu wywodzących się czy z amerykańskich, czy z europejskich służb wywiadowczych, bardzo wielu prawników przeprowadza to rozróżnienie. Dlatego, że no, musimy mieć świadomość, że chociażby państwo izraelskie wyrosło, tak potocznie mówiąc, z terroryzmu. Obecna najbardziej moralna armia świata, czyli CAL, powstała z połączenia Irgunu z Haganą. W tej chwili przy premierze Netanyahu jako w pewnym sensie maskotka występuje 95-letni żołnierz, który należał do takiego bardzo faszystowskiego ugrupowania Lechia. I on po prostu nawołuje. Jest to człowiek, który no, wykrzykuje i takie dosłownie posłannictwo od premiera Netanyahu. On po prostu ma zmotywować tą młodzież izraelską do bardzo brutalnej, do jak najbardziej brutalnej i bestialskiej rozprawy z Palestyńczykami. Więc musimy pamiętać, że prawda, grupa Sterna i tak dalej, i tak dalej, to wszystko były ruchy no, szalenie Szalenie brutalne, wyznające no, naprawdę radykalną ideologię. Chociażby jeżeli wspomnimy laureata pokojowej Nagrody Nobla, którą otrzymał łącznie z Anwarem Sadatem, czyli Menachema Begina, to twórca państwa izraelskiego, Ben Gurion, socjalista, wielokrotnie nazywał Menachema Begina nazistą. Hannah Arendt, czy poproszony o to, żeby został pierwszym prezydentem Izraela Albert Einstein, nazywali Menachema Begina faszystą, co nie przeszkodziło, że został premierem, a później, prawda, został laureatem pokojowej Nagrody Nobla. Podobnie było z Icchakiem Shamirem, który ma naprawdę no, morze krwi na rękach i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc musimy być tego świadomi, że bardzo często państwa rodzą się właśnie w ten sposób. No prawda, chociażby marszałek Piłsudski, no, który sam szkolił młodzież socjalistyczną, jak konstruować i podkładać bomby, prawda? Też nie możemy o tym zapominać. Ale to, co jest istotne, to fakt, że naprawdę ta ideologia skrajnie prawicowa i tak naprawdę gardząca przeciwnikiem, odczławiaczająca Palestyńczyków, przetrwała praktycznie przez 100 lat. No i w tej chwili no, doszła do głosu i jak sam wspomniałeś, może nas to doprowadzić do chociażby konfliktu nuklearnego, dlatego że faktycznie te młode kadry ekstremistyczne, które się wywodzą no już naprawdę z no, takich partii, które my byśmy określili jako przystawki dla Likudu Benjamina Netanyahu, to mówię o żydowskiej sile albo domie żydowskim, to są sfanatyzowani kolonii izraelscy, którzy jednocześnie są działaczami tak zwanego Instytutu Świątynnego, który dąży do zburzenia części esplanady meczetów na Wzgórzu Świątynnym i który to Instytut Świątynny mówi o odzyskaniu ziem izraelskich od Nilu do Eufratu. Prawda? I to właśnie jeden z ministrów, minister dziedzictwa narodowego, Nie wykluczył użycia bomby atomowej na terytorium Gazy. Ale musimy pamiętać, że i to jest właśnie budzące największą grozę, że są to ludzie, którzy żyją swoimi fantazjami millenarystycznymi i próbują wcielać je w życie. I niestety za zgodą i pod przewodnictwem Benjamina Netanyahu udaje im się to coraz lepiej.